<laughs> Patrzcie, dziś zamówiłam łososia. Tyle go jest. Jeszcze mam warzywka, zaraz przekładam na talerz. I nie wiem, jak się nazywam dzisiaj, naprawdę. Wstałam dosyć wcześnie, po szóstej, tuż po szóstej, bo Gloria też wstała wcześnie, tuż po szóstej. Nie wiem, co ją tknęło. No jest <clears throat> jeszcze czwartek, piątek i weekend, a nie wiemy, co będziemy robić w weekend. Na razie popijam kawę w kubku z jaskółkami i zaklinam wiosnę. A w ogóle, o, a propos zaklinania wiosny, spojrzałam przez okno i wiecie co? Śmiałam się wczoraj z Dawidem, że oprócz mamy budowę za oknem, no i widać tam wielką kałużę. I wieczorem, tak o wschodzie słońca, to w ogóle wygląda jak tafla jakiegoś jeziora. No to się śmiałam, że jakby dom nad rozlewiskiem, a ostatnio nam tu zaczęły się pojawiać żurawie. Oczywiście żurawie budowlane, zaraz Wam pokażę, bo tutaj nam za oknem budują blok. Miał być park. Ale najwyraźniej park będzie gdzie indziej lub w ogóle go nie będzie. To widocznie będzie betonowy jakiś taki, wiecie, park. <clears throat> No cóż, ale nie przejmuję się tym jakoś bardzo, natomiast <clears throat> jak kupujecie sobie coś, to dokładnie przejrzyjcie ten plan zagospodarowania. Nie pytajcie po prostu, nie pytajcie dobrodusznie tego pana, który wam sprzedaje, tego pośrednika, czy tam od dewelopera, ja nie wiem, jak oni się nazywają, ale sprzedawca od dewelopera, nie pytajcie go dobrodusznie, tylko po prostu sprawdźcie dokładnie plany zagospodarowania. Bo możecie mieć taką niespodziankę, że szok. Tu i tak są w miarę dobre odległości, natomiast byłam na osiedlu, gdzie można komuś kuknąć prawie, że przez okno. Nie jest to zgodne z prawem, natomiast jest nawet taka strona krakowska patodeweloperka, czy coś w tym rodzaju. No jakby Kraków jest jednym z tych miast, które słyną z zadziwiających pomysłów deweloperów na różne budynki. No na tym osiedlu nie ma tragedii. Niemniej jednak, jak właśnie mówię, jaki budżet, taki park, jaki budżet, takie jezioro i takie żurawie mamy właśnie tu za oknem. Trzeba było więcej wydać na mieszkanie. Pokażę Wam. Ale nie wiem, czy ten żuraw tu stanie, czy go tu tylko magazynują.
No i tam widzicie, tu jest jezioro, no a tutaj są te elementy. Swoją drogą ciekawe, jakby moje dzieci były zainteresowane, wiecie, budowlanymi sprawami bardziej, to by mogły siedzieć przy tym oknie jak przy telewizorze, ale no najwyraźniej aż tak nie są. No tu się w tej chwili nic nie dzieje, ale wczoraj jak pracowałam, no to cały czas jakby tu się pojawiały te części tego urządzenia. Zobaczcie, kolejny odcinek tajskiego <laughs> jedzenia. Dzisiaj brokuły, zamówiłam sobie brokuły z czosnkiem. Także chyba to już ostatnia pozycja taka bardziej wegetariańska w tym menu. Inne to są takie mięsne, a jakoś tak, no nie wiem, ja nie jestem, znaczy jem mięso, ale najbardziej to lubię kotlety u mamy jednej lub drugiej, a tak to chętnie na te, na zielone. Zlałam sobie ten sok z pigwy. To taka biedronkowa turecka pigwa była i wiecie co, ona nie jest kwaśna w ogóle. Ten sok jest taki mocno słodki i taki troszkę taki jabłkowo-pigwowy w smaku, ale nie ma w ogóle kwasu, nic a nic. I może dodam do niego cytryny, tylko że nie mam teraz, ale jak będę mieć, to chyba do niego dodam cytryny. I no, bo nie wiem. Nie wiem, z czego to wynika. Czy te nasze pigwy są zbierane jakby... Czy to jest co innego? Pigwa turecka, a polska pigwa? Czy po prostu inny sposób i bardziej dojrzała jest ta pigwa turecka, że nie jest kwaśna? No nie wiem, nie mam pojęcia. Też nie była taka twarda w krojeniu. Nie wiem. Wiecie co, jestem dziś strzępem człowieka. Gloria ma hiperbunt dwulatka dzisiaj. Cały czas o coś do mnie jakieś ma pretensje, przegania mnie, krzyczy na mnie, coś jej się cały czas nie podoba. Włączyłam jej właśnie piosenkę, mam nadzieję, że posiedzi chwilę, bo piosenki zazwyczaj też jej się nie zawsze podobają. No, ale chciałam Wam pokazać, co sobie dobrego, nie tylko sobie, co dobrego dziś zrobiłam na kolację. Ostatnio nie gotowałam w ogóle, prawie, no nie, nie gotowałam w tym tygodniu. I dzisiaj zrobiłam sałatkę. <clears throat> Zrobiłam na kolację sałatkę taką ziemniaczaną z kalafiorem. Ja bardzo w ogóle lubię sałatki ziemniaczane. Tu nic nie ma szczególnego. Są ziemniaki, jest kalafior i trochę cebuli. Byłoby pewnie piękniej, jakby była czerwona cebula, no ale nie miałam. I są jeszcze ogórki konserwowe i ogórki kiszone i koperek. A sos to jest śmietana, majonez, śmietany tak z 3 łyżki, majonezu łyżka i chrzanu łyżeczka. I wiecie co jeszcze dorzuciłam? Taki zapodziany sos z McDonalda, taki musztardowo-miodowo-musztardowy, jakiś taki sos McDonaldowy.
Coś, jakiś musztardowy. No i fajne, i sól, pieprz, bardzo smaczne. I ugotowałam jajka, dużo jajek, bo chcę zrobić pastę z pora, a też mam zamiar sobie nałożyć na talerz i do tego jeszcze jajo położyć obok. I jeszcze sobie do tego ukroję ten chleb, który Dawid piekł. O, ten słonecznikowy, to jest mój ulubiony. Więc jeszcze tego chleba sobie ukroję i zaraz Wam pokażę. Ale to będzie dobre. I herbatę sobie jeszcze zrobię. I może Gloria chwilę posiedzi w spokoju, to po prostu odetchnę. No i tak się to przedstawia. Jestem po prostu zachwycona. Idę jeść. Aż sama sobie zazdroszczę, że idę to teraz zjeść. Glorcia sobie obiera jajo. Ciekawe, czy zje. Dzieci lubią obierać jaja. Nie, Glorcia? Chyba ci trzeba włosy poprawić. Powiem Wam, że Gloria teraz ma taki niezły humor, ale noc była... Oho. Noc była tak przerąbana. Mam taki zły humor, wstałam lewą nogą totalnie, nie wyspałam się, usypiałam ją w nocy ze 2 razy, bo się budziła z jakimiś wrzaskami. No, dobrze, że jest weekend i że nie musiałam wstać do pracy i jeszcze teraz, wiecie, skupiać się na myśleniu. No, aż mi się przypomniało, jak Laura była w podobnym wieku i powiem wam, że to jest ciekawe, bo totalnie już zapomniałam, może nie totalnie, ale bardzo dużo zapomniałam już z tych takich drastycznych rzeczy typu walenie głową w podłogę i wrzaski i tak dalej. O, pięknie, Gloria. No super, to teraz możesz zjeść.
Co to?
Obrała jajo. Ty chcesz, Laura, jajo?
Nie!
No, więc zapomniałam już o tych wszystkich rzeczach, natomiast pamiętam bardzo dobrze, że miałam taki etap trwający przez kilka miesięcy, że ciach, ciach, już ci zrobię ciach, ciach, że Laura będzie po prostu jedynaczką.
Ja!
I nawet pytałam znajomych, którzy byli właśnie jedynakami, jak to wspominają, czy było źle,
Tu, tu. Ja.
czy nie było im za bardzo smutno.
Wow, wow, wow.
Już ci dam ciach, ciach. Dwa nie, ale dam ci ciach, ciach. Proszę, ciach, ciach. No, ale na szczęście teraz wiem, że to był etap. Natomiast wtedy to poważnie rozważałam jakby zakończenie już kariery w zakresie rodzenia dzieci, a teraz z Glorką jest to samo. Na szczęście, tak jak mówię, wiem, że to jest etap i że to po prostu minie. <clears throat> No i na pocieszenie Wam powiem, że to tak jak mówię, etap i Laura to jest po prostu anioł. No normalnie wymarzone dziecko, pewnie do 15 roku życia, bo później się wróci. Przestań, stop, nie i tak dalej. Kawę sobie zrobiłam w kubku z misiem na pocieszenie i sobie posłodziłam ją 2 razy.
A jeszcze trochę wypiję i może, nie wiem, mam jeszcze miejsce na mleko, może sobie zrobię jakąś, albo wywalę to, nie wiem, bo się przyzwyczaję. No, ja dziś w ogóle myślałam, żeby dziewczyny zabrać na trampoliny jakieś takie, kurczę, mamy tu niedaleko taką fajną salę z trampolinami, ze zjeżdżalniami, z takimi ściankami wspinaczkowymi. A przydałoby się, żeby nam dziewczyny się dziś zmęczyły i padły wcześniej, bo <clears throat> mają przyjść znajomi Dawida i myśleliśmy, że zagramy w planszówki. Przy Glorii to raczej nie. Chyba że pójdzie spać. No.
Ja chcę tam skać.
Hej, hej, przyjechaliśmy na działeczkę. Chciałam sobie coś tu porysować, pomierzyć. Może coś zrobimy w tym roku, zobaczymy. O, Glorka krasnal ubrany. Dziś nie jest tak zimno. Nawet trochę zaczęło kropić. No. Zobaczcie, oto efekt mojego wczorajszego mierzenia działki. Narysowałam sobie. Powiem Wam, że jakbyście, to jest w ogóle na program SketchUp, jakbyście chcieli jakiś tutorial, to Wam mogę zrobić na ten drugi kanał. Bardzo się przyjemnie rysuje takie właśnie rysunki 3D. Tutaj mam, jest prosty dosyć i darmowy. Tutaj mam ściany, ale zrobiłam sobie je krótsze, żeby było coś widać. No i właśnie tak wygląda ta działka. Nie rysowałam roślin, bo nie jestem do końca pewna wszystkich, gdzie są. Natomiast tutaj mamy dwa wejścia. Tu jest jakby kuchnia i kibelek, a tutaj są schody na górę i ten salonik, a tu jest tarasik. I chcielibyśmy, tylko nie wiem jeszcze, no chcielibyśmy, tylko nie jesteśmy pewni, czy to jest dobry pomysł, bo ta chałupka jest stara. Pytanie, czy lepiej by było ją zburzyć i postawić nowy domek jakiś mały drewniany, czy lepiej byłoby ją w ogóle sprzedać, czy tutaj zrobić drzwi w tym miejscu, te zamurować, czyli wtedy by się wchodziło tutaj. Tutaj można by to wyburzyć, więc byłby taki większy salonik tutaj z jakimś oknem. Tu też są okna, ale okien akurat nie narysowałam. I tu zrobić jeszcze dziurę, żeby się wychodziło Tutaj na ten tarasik. Byłaby fajniejsza komunikacja, bo tutaj dlatego są jakby dwa osobne pomieszczenia, że ktoś tu kiedyś miał jakiś do naprawiania samochodów, jakiś warsztat czy coś w tym rodzaju, ale to nie jest w ogóle legalne na ogródkach. Ja nie wiem, jak to było możliwe, ale no tutaj jeszcze jest piwnica pod spodem. W każdym razie kiedyś to były takie, wiecie, najpierw to powstało, później to zostało doklejone. No i teraz jest taka kiepska komunikacja w tym domku, więc no fajnie, według mnie fajnie by było to zamurować, tą ściankę zburzyć i tutaj wchodzić przez kuchnię i mieć tu drzwi i taki większy salonik ze schodami na górę, a tutaj też mieć wyjście na ten tarasik, żeby wiecie, no nie chodzić naokoło domu, żeby sobie przyjść tu na taras, bo tu akurat są te winogrona, tu jest fajnie. No a tu jest jeszcze góra. Góra to jest po prostu takie małe, niskie pomieszczonko, bardzo takie przyjemne, przytulne i z tarasem tutaj nie narysowałam drzwi, ale tak, tu jest taras. Ten taki, no on jest taki do naprawy, bo tam winogrona rosły i nawet jakieś tam drzewo wyrosło i w ogóle zniszczyło tą posadzkę, te płytki, to wszystko jest takie do naprawy. No w każdym razie ja się zastanawiam, z której, tu mamy jakieś agresty. No zastanawiam się, jakby to zrobić, żeby jakoś ten teren zagospodarować. Tu z przodu mamy dużo krzaków i tu wywalaliśmy ten skalniak w zeszłym roku. Zresztą jak chcecie zobaczyć, jak ta działka wygląda, taki room tour, to ja Wam gdzieś tu zostawię link. To sobie wtedy zobaczycie, bo ja wtedy chodziłam z Wami, ale to na rzucie zawsze fajniej wygląda. Zawsze sobie łatwiej wyobrazić. No i tutaj jeszcze, czekajcie, tu bardziej w tym rogu. No tu jest jeszcze dużo pracy. Tutaj w tym rogu mamy do likwidacji taki kompostownik, ale na szczęście pusty, więc to bardziej tylko takie graty są. Tu jest akurat duże drzewo. No brakuje tutaj roślin, bo wtedy lepiej widać, ile tu jest miejsca. Natomiast no tutaj są jakieś nasadzenia, tutaj wytargaliśmy wszystkie róże, co były naokoło. No i tak myślę, czy by gdzieś jakieś warzywa minimalistyczne bardzo, bo nie wyobrażam sobie uprawiać <laughs> dużo roli, <laughs> zwłaszcza, że no nie mam jakoś dużo czasu, ale coś tak mi się zdaje, że jak nie zrobię, to będę żałować później w lecie, że nic nie zrobiłam. No chyba, że ktoś to sprzeda, ale znaczy kupi, ale jest to wystawione za zaporową cenę, więc mam nadzieję, że nie. Cześć, pomyślałam, że się na chwilę odezwę. Za 28. Już tak od 8:15 się, od 7:15 się zbieram, że może zacznę pracę, ale jeszcze nie wyciągnęłam laptopa. Ale no tak już do 8 to już zacznę, żeby nie skończyć późno.
Dzisiaj dziewczyny idą na basen z Dawidem, a ja idę do dentysty. Muszę się dowiedzieć. Mam nadzieję, że pani stomatolog nie będzie mi kręcić nosem na to, że na to wybielanie zębów, bo idę porozmawiać o tym. Kupiłam w takiej stronie, na stronie Super Prezenty, nie wiem, na tej, ja Wam to pokazywałam w vlogmasie. Wybielanie zębów w fajnej cenie. I rozmawiałam z panią od tego wybielania. Zresztą jak będziecie chcieli, to mogę Wam nagrać osobny film. Natomiast ta pani od wybielania powiedziała, że dobrze by było zrobić sobie taką higienizację przed wybielaniem. No i idę właśnie dzisiaj porozmawiać o tej właśnie higienizacji i ona mi powiedziała, że jeśli ta higienizacja przejdzie w taki sposób, że nie będę mieć nadwrażliwości zębów, to można zrobić wybielanie około nawet 3 dni później, umówić się na to. A jeśli będę czuła nadwrażliwość, to wtedy za 2 tygodnie trzeba odczekać i dopiero wtedy to wybielanie. Nie wiem, co moja dentystka powie na wybielanie. No ale jakby, no cóż, uparłam się na to jak cap, jak to się mówi? I później po wybielaniu jest coś takiego, że minimum 3 dni, a przynajmniej 2 tygodnie stosuje się tak zwaną białą dietę. I biała dieta to jest po prostu coś takiego, że jecie rzeczy, które nie mają, no nie zagrażają waszym zębom jakimiś barwnikami. Po prostu jakieś takie jecie rzeczy, które nie mają barwników i to jeszcze muszę się dowiedzieć, ale to jest mniej więcej jakiś nabiał. Unikacie właśnie takich napojów jak kawa, herbata, czerwone wino. No, jecie rzeczy, które nie zabarwią Wam tych świeżo wybielonych zębów. To konkretnie podobno chodzi o to, że zęby w trakcie wybielania jakoś tracą wodę. Nie wiem. Jak będę Wam nagrywać film o tym, to może poczytam bardziej, żeby nie gadać jakiś bzdur, ale do tych zębów one z powrotem się uwadniają i dobrze by było, żeby te płyny, które pijecie, nie miały barwników. Ja nie wiem, czy to ma ręce i nogi, ale wiecie co, ja jeszcze o tym poczytam. Natomiast pierwsza rzecz, którą przeczytałam, no to właśnie coś takiego, że te zęby tracą tą wodę jakby i ta woda do nich wraca później w trakcie, dlatego 3 dni pierwsze są kluczowe, żeby nie pić kolorowych rzeczy. Aczkolwiek nie wiem, czy one też z zewnątrz nie mają wrażliwego szkliwa, że po prostu z zewnątrz te barwniki łatwiej wnikają. Zawsze tak myślałam, natomiast o tej wodzie to przeczytałam Jak tam tuż po tym, jak kupiłam ten kupon. O, co to się mi stało? No w każdym razie, jak macie jakieś doświadczenia w tym temacie, to możecie mi powiedzieć, a po prostu chyba światło mi szaleje, bo jest trochę ciemno tak naprawdę. Jest deszcz, wiatr, szaro, jak ja się cieszę, że ja pracuję z domu. O Boże, jak się cieszę. No powiem Wam pewnie jutro, już po dentyście, co właściwie mi ta pani powiedziała, o co chodzi i tak dalej. No a dobra, idę włączyć komputer i biorę się do roboty. Pokażemy Wam dziś z Glorką fajną zabawkę. To jest duża świnka i mała świnka i je się tutaj w ten sposób spina. Mała świnka ma balonik i pompujemy.
Mama.
I jak już trochę napompujemy, to naciskamy mocno, mocno, mocno. I świnka pojechała. <laughs> No, można też śwince nadmuchać chłopcia po prostu tak. Zamykamy. I teraz świnka będzie pędzić jak szalona, bo ma za duży balon. I bum. Aż się przewróciła. Dobrze. Jak chcecie, to Wam podlinkuję na Allegro, bo to na Allegro kupiliśmy. Znaczy, ups, Mikołaj. Naciskamy. Mocno, mocno. <laughs> Poleciała. Jak